Spółka komandytowa jest bardzo korzystną formą prowadzenia działalności gospodarczej. Brak daniny solidarnościowej, zryczałtowana składka zdrowotna, co do zasady brak podwójnego opodatkowania powoduje, że wielu przedsiębiorców właśnie decyduje się na spółkę komandytową. W dzisiejszym filmie pokażę, jak spółka komandytowa wyglądała przed zmianami z 2021 roku, jak wygląda po zmianach i pokażę, jakie są absurdy polskiego prawa, przez które wielu przedsiębiorców w dalszym ciągu nie wie, czy spółka powinna płacić 9 czy 19% podatku. Zapraszam.
Kancelaria Zaprawieni. Doradzamy firmom. Prawnie i podatkowo.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych, prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj weźmiemy na warsztat spółkę komandytową, której jestem oczywiście wielkim fanem, tak jak spółki z o.o. Są to oczywiście dwie różne formy prowadzenia działalności, które mają sporo różnic, ale również sporo podobieństw w zakresie chociażby podatku CIT. Natomiast spółka komandytowa stosunkowo mocno zmieniła się od 2021 roku, kiedy właśnie stała się płatnikiem podatku CIT. No, może przejdźmy od razu do szczegółów. Przygotowałem tutaj taki wykres, który pokazuje właśnie spółkę komandytową, jak ona wyglądała do 2021 roku i jak wygląda właśnie po 2021 roku, jakie są rozliczenia, jakie są podatki, wszystko sobie dokładnie przejdziemy. No dobra, to zaczynajmy. Spółka komandytowa do 2021 roku nie była podatnikiem podatku CIT. To znaczy, że jako taka spółka nie płaciła podatku w ogóle, tylko swój podatek płacili wspólnicy. Spółka komandytowa bardzo często ewoluowała w taką, można byłoby powiedzieć, bardzo bezpieczną i korzystną formę, jaką była spółka z o.o. komandytowa. Na czym to polegało? Spółka z o.o. jako komplementariusz miała udział w zysku tylko 1%, natomiast komandytariusz, osoba fizyczna, miała udział w zysku na poziomie 99%. Jakie były tego konsekwencje? Po pierwsze, w spółce komandytowej wspólnikiem, który odpowiada za zobowiązania spółki, jest właśnie komplementariusz. Czyli jeżeli mieliśmy spółkę z o.o. jako komplementariusza, to mieliśmy ograniczoną odpowiedzialność, ograniczone ryzyko, tak jak w spółce z o.o. Natomiast komandytariusz takiej odpowiedzialności nie ponosił, tylko i wyłącznie do sumy komandytowej, natomiast ten komandytariusz miał główny udział w zysku, czyli mieliśmy ograniczone ryzyko i mieliśmy możliwość wypłaty dla nas jako dla osoby fizycznej bez podwójnego opodatkowania. Tutaj przygotowałem taką krótką kalkulację, żeby pokazać mniej więcej, jak to funkcjonowało właśnie w przypadku spółki z o.o. komandytowej. Tutaj mamy przychód na poziomie 3 miliony złotych, koszty milion, czyli dochód spółki 2 miliony. Oczywiście spółka swojego podatku nie płaci, płacą tylko i wyłącznie wspólnicy tej spółki. No i jeżeli udział w zysku komplementariusz miał tylko 1%, No to tak naprawdę tylko 1% od tych 2 milionów dochodu podległo opodatkowaniu i wypłacie w spółce z o.o. Natomiast komandytariusz, czyli osoba fizyczna, miała główny udział w tym zysku, czyli 99%, czyli powiedzmy te 1 980 000 złotych. I od tego komandytariusz płacił podatek dochodowy 19%, czyli ograniczone ryzyko, ograniczona odpowiedzialność, brak podwójnego opodatkowania, no bo spółka swojego podatku nie płaciła, płacił tylko komandytariusz 19%. Biorąc pod uwagę składki społeczne, składkę zdrowotną, no to suma obciążeń w takiej spółce to było 402 tysiące złotych, czyli około 20%. Trochę jak na liniówce, więc bardzo korzystna forma opodatkowania, która tak naprawdę dodatkowo jeszcze ograniczała ryzyko i zapewniała nam powiedzmy jakieś tam bezpieczeństwo. Natomiast to się oczywiście skończyło z 2021 rokiem, kiedy to spółka komandytowa stała się płatnikiem podatku CIT, czyli zmiana jest jedna i podstawowa. To spółka najpierw płaci swój podatek, a dopiero później wspólnicy. Czyli tak jak w spółce z o.o. Mamy najpierw podatek CIT 9 lub 19, a następnie przy wypłacie dywidendy swój podatek płacą wspólnicy. I dokładnie tak samo wygląda to teraz w spółce komandytowej, czyli najpierw spółka, potem wspólnicy. Natomiast wiele spółek komandytowych właśnie miało tą konstrukcję, powiedzmy spółka z o.o. komandytowa, czy po prostu zwykła spółka komandytowa przed 2021 rokiem. Nigdy taka spółka nie musiała płacić podatku CIT, a tu się okazuje, że nagle musi zacząć. Wspólnicy takich spółek komandytowych mieli wybór. Na przykład przejść na ten CIT, na CIT z dniem 1 stycznia 2021 albo wydłużyć sobie ten okres do 1 maja 2021 i dopiero od maja właśnie wejść na podatek CIT. No i tutaj powstało oczywiście zagadnienie i problem, jaki podatek taka spółka ma zapłacić, czy 9, czy 19%. 9% jest oczywiście dla podmiotów rozpoczynających działalność, no i dla małych podatników, czyli takich, którzy nie przekraczają 2 miliony euro przychodu. Natomiast problem jest oczywiście z tym, jaki okres mamy brać pod uwagę. No bo do tego 2021 roku spółka nie płaciła podatku dochodowego od osób prawnych, dopiero teraz zaczyna go płacić. Więc jaki okres mamy wziąć pod uwagę, jeżeli chodzi o wyliczenie tych 2 milionów euro przychodu? I mamy tutaj chociażby przygotowane trzy różne wyroki w USA, żeby pokazać właśnie absurd naszego orzecznictwa, absurd w ogóle przepisów, absurd tego, że nikt nie pomyślał, żeby na tym etapie uregulować to, w jaki sposób ta spółka ma się tak naprawdę rozliczać. I mamy 2000 praktycznie za chwilę 24 rok, a te spółki, które w dalszym ciągu są w sporze, w dalszym ciągu nie wiedzą, czy mają płacić 9 czy 19%. Według jednego z sądów należy wziąć pod uwagę cały poprzedni rok obrotowy, więc jeżeli trwał na przykład 17 miesięcy, czyli 12 miesięcy roku 2020 plus jeszcze 5 miesięcy tego do maja, czyli tego 2021, łącznie daje nam to 17 miesięcy.
Co tak naprawdę determinuje niestety duże ryzyko przekroczenia tych 2 milionów euro przychodu. No bo zdecydowanie łatwiej jest przekroczyć 2 miliony euro w 17 miesięcy niż w 12. Kolejny sąd podchodzi do tego jeszcze inaczej, czyli sąd stwierdził, że należy wziąć po prostu pod uwagę przychody tylko z 12 miesięcy. Oczywiście w jakiś sposób to uzasadnia, zupełnie inaczej niż sąd numer 1, natomiast to jest kolejny pogląd. Sąd numer 3 twierdzi, że wszystkie spółki komandytowe, które stały się podatnikiem podatku CIT, będą mogły płacić 9% podatek, bo ich przychody za poprzedni rok wyniosły 0 zł. No bo wcześniej nie były tak naprawdę płatnikiem podatku CIT, więc nie bierzemy tego w ogóle pod uwagę. Czyli tak naprawdę bierzemy pod uwagę 0 zł i wszystkie spółki komandytowe powinny być opodatkowane na tej stawce 9%. No i te spory oczywiście w sądach są, skończy się oczywiście pewnie na Naczelnym Sądzie Administracyjnym i trzeba czekać 4-5 lat, żeby dowiedzieć się, jaką stawkę podatku taka spółka musi płacić, mimo że w niczym nie zawiniła, bo po prostu była założona przed zmianami, a nasz kochany ustawodawca zapomniał to uregulować, jaki podatek taka spółka komandytowa ma płacić. Natomiast to oczywiście jest problem tych podmiotów i muszą niestety toczyć spory w sądzie. Natomiast jeżeli chcemy założyć dzisiaj nową spółkę komandytową, czy przekształcić swoją działalność, czy wnieść ją aportem do takiej spółki komandytowej, no to tutaj jest sprawa stosunkowo prosta i zrobiłem takie proste wyliczenie, żeby pokazać, jak dzisiaj ta spółka komandytowa funkcjonuje właśnie w porównaniu do tego roku 2020. Tu mamy dokładnie taki sam przychód, czyli 3 miliony złotych, koszty milion złotych, dochód 2 miliony złotych. Udział w zysku komplementariusza tutaj dałem 95%, czyli nie 99% tak jak w tamtym przypadku, żeby wykorzystać też jeszcze w większym stopniu komandytariusza, który też ma swoją ulgę, o której za chwilę. Natomiast z tego co widzimy, tu już mamy na pewno różnicę. W tym przed zmianami to główny udział w zysku miał komandytariusz 99%. Natomiast teraz główny udział w zysku ma komplementariusz. Wynika to z tego, że najpierw swój podatek płaci spółka, CIT 9 lub 19, a dopiero płaci wspólnik 19%, tak jak w spółce z o.o. Więc jeżeli mielibyśmy główny udział w zysku komandytariusza, to najpierw spółka płaci swój podatek, komandytariusz płaci swój podatek. Natomiast komplementariusz ma możliwość odliczenia od swojego podatku części podatku zapłaconego przez spółkę. Już tłumaczę dokładnie na tym przykładzie, jak to w praktyce wygląda. Czyli jeżeli spółka wygenerowała ten dochód na poziomie 2 miliony złotych, no to CIT, który spółka płaci, w tym naszym przypadku jest to 9%, to będzie 180 tysięcy złotych, czyli zostaje dla wspólników 1 820 000 do wypłaty. 95% tyle ma komplementariusz udziału w tym zysku, czyli 1 729 000, a dla komandytariusza zostaje wtedy 91 tysięcy złotych. No i jeżeli chodzi najpierw o komandytariusza, tutaj sprawa jest prosta. Płaci co do zasady 19% podatku dochodowego, natomiast połowa jego Powiedzmy, jest zwolniona od opodatkowania nie więcej niż 60 tysięcy złotych. Czyli tak naprawdę ten komandytariusz płaci w tym naszym przypadku 19% podatku od tych 40 paru tysięcy i łączna kwota wtedy tego podatku to jest 8645 złotych. Tyle płaci komandytariusz. Natomiast jeżeli jego udział w zysku byłby wyższy, no to mielibyśmy de facto podwójne opodatkowanie jak w spółce z o.o., no to trochę bez sensu taką spółkę komandytową prowadzić. Natomiast komplementariusz już tutaj ma dużo więcej dobroci od ustawodawcy, ponieważ może odliczyć część podatku zapłaconego przez spółkę od swojego podatku. I teraz teoretyczny PIT, czyli podatek komplementariusza, to byłoby 19% podatku od tych właśnie 1 729 000, czyli byłaby to kwota 328 510 zł, czyli stosunkowo dużo, ponieważ spółka zapłaciła 180, a później jeszcze komplementariusz miałby zapłacić drugie 328, czyli 500 tysięcy, a do tego później jeszcze dochodzi ZUS. Natomiast z racji tego, że może odliczyć ten komplementariusz część CIT-u zapłaconego przez spółkę proporcjonalnie do udziału w zysku, czyli 95% z tych 180 tysięcy zapłaconego CIT-u przez spółkę komplementariusz może odliczyć, czyli w tym naszym przypadku jest to 171 tysięcy złotych, czyli nie zapłaci nie 328, ponieważ od 328 odejmujemy 171 i zostaje nam 157 510 złotych zapłaty podatku przez komplementariusza. Biorąc pod uwagę, że mamy spółkę komandytową, tutaj w ramach której mamy dwóch wspólników, którzy są osobami fizycznymi, no to oczywiście za jednego i za drugiego trzeba zapłacić składki społeczne, no chyba że ten jeden ze wspólników ma na przykład umowę o pracę, no to oczywiście tych składek wtedy płacić nie trzeba. Natomiast już wolałem tutaj założyć taki wariant pesymistyczny, czyli że oboje ze wspólników niestety te składki społeczne płacić muszą. Dalej mamy składkę zdrowotną. W przypadku liniówki oczywiście jest 4,9 od dochodu, w przypadku skali podatkowej jeszcze gorzej 9% od dochodu, natomiast w przypadku spółki komandytowej ta składka zdrowotna jest stała, zryczałtowana, nie ma znaczenia, czy mamy przychodu 3 miliony, czy 10, czy 15, czy dochodu mamy milion, 2 czy 7, zawsze ta składka zdrowotna jest dokładnie w takiej samej wysokości. W tym roku było to 7,5 tysiąca złotych rocznie za jednego, za drugiego wspólnika i jak to sobie wszystko zsumujemy, czyli CIT zapłacony przez spółkę 180 tysięcy, podatek komandytariusza 8600, podatek komplementariusza 157 tysięcy, dwa razy składki społeczne po 20 tysięcy i po 7,5 tysiąca składkę zdrowotną, łącznie wychodzi nam 399 607 złotych, czyli poniżej 20%. Czyli mamy bardzo podobnie jak przed zmianami. Oczywiście różnica jest kolosalna, jeżeli chodzi o konstrukcję spółki. Tam mieliśmy spółkę z o.o. komandytową, czyli mieliśmy powiedzmy tą ograniczoną odpowiedzialność, bo komplementariuszem była spółka z o.o. W tym wypadku niestety, ale komplementariuszem jest osoba fizyczna i to ona ponosi odpowiedzialność za zobowiązania tej spółki, więc to jest oczywiście spora zmiana. Natomiast jeżeli ktoś godzi się na to ryzyko, jest z tym po prostu ok, ale większą część zysku chce po prostu z takiej spółki komandytowej wypłacać i konsumować, no to to może być po prostu rozwiązanie dla niego, ponieważ nie ma podwójnego opodatkowania i wychodzi to bardzo korzystnie, na pewno dużo korzystniej niż na liniówce. Natomiast oczywiście spółki, które powstały dużo przed zmianami, czyli dużo przed opodatkowaniem podatkiem CIT, takie spółki komandytowe, no do dzisiaj mają problem, bo nie wiedzą, czy płacić 9 czy 19, no ale to są oczywiście absurdy naszego prawa. Jeżeli chciałbyś zastanowić się, czy spółka komandytowa będzie dla Ciebie dobrym rozwiązaniem, to oczywiście możesz wejść w link w opisie, zamówić bezpłatną konsultację i w ramach takiej bezpłatnej konsultacji będziemy w stanie sprawdzić, czy dla Ciebie lepsze będzie pozostanie na jednoosobowej działalności gospodarczej, może zmiana formy opodatkowania z liniówki na skalę albo na ryczałt i odwrotnie, czy może właśnie albo spółka komandytowa, albo spółka z o.o., albo prosta spółka akcyjna. Niestety na to nie ma nigdy jednoznacznej odpowiedzi, natomiast my wiemy, jakie pytania zadawać, aby do tych wniosków dojść, czy dla Ciebie będzie po prostu lepsza spółka z o.o., czy spółka komandytowa, więc jeżeli chcesz przeanalizować swoją sytuację, a mamy przełom roku, nie ma lepszego okresu niż właśnie przełom roku na takie zmiany, to możesz sobie kliknąć i zamówić taką bezpłatną konsultację, a my zadzwonimy, dopytamy i będziemy w stanie wtedy pomóc. Z mojej strony to wszystko dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji i widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.